Jesteśmy na, po raz kolejny zresztą, na skrzyżowaniu ulicy Sobieskiego i Roosevelta. Myśleliśmy, że gorzej to już tutaj być nie może. Ale jak widzimy, jednak nie docenialiśmy sytuacji. Cały pas skrętny jest zalany, woda wylewa się tam aż na pasy na wprost. Tutaj już krawężnika w zasadzie nie widać, a w tym miejscu praktycznie prawie że nie idzie wejść, przejść. Tu widzimy ciekawostkę, gdzie studzienka teletechniczna zaczęła przejmować funkcję studni kanalizacyjnej i zaczyna odbierać tą wodę. Pytanie, co się tam dzieje dalej? No, widzimy, sytuacja no po prostu jest fatalna. A zarządca drogi dalej czeka. Mamy nadzieję, że jednak w najbliższym czasie ktoś to w końcu ogarnie, bo dzisiaj, gdyby nie to, że jest zimno i może mało zachęcająco, to można byłoby tu wyciągnąć wędkę i spróbować coś połowić. Apelujemy, żeby ktoś wziął się naprawdę za to pilnie do roboty, bo jest to po prostu wstyd i kpina, żeby w środku miasta coś takiego było.